Z tej strony Bogdan. Niejednokrotnie dostaję pytanie w wiadomościach od Was, czy od swoich jakichś znajomych, czy też ewentualnie klientów, czy w laptopach można wymienić procesor, tak aby laptop był wydajniejszy względem jednostki obliczeniowej, a procesor tutaj jest bardzo istotnym elementem, jeżeli chodzi o szybkość pracy systemu operacyjnego. Bardzo często można wymienić, ale nie we wszystkich modelach. Czasami jest taka sytuacja, że procesor jest zamontowany do płyty głównej w taki sposób, że nie da się go zdemontować bez specjalistycznych narzędzi poprzez jakieś hot airy czy specjalne nakładki, żeby móc go po prostu odlutować. No ale to już jest zabawa bardziej dla profesjonalnych serwisów. Dla osoby takiej, powiedzmy, Jan Kowalski w domu ma laptopa, chciałby wymienić procesor, ma do niego dostęp, kupuje na przykład procesor na Allegro, taki sam, bo powiedzmy ten się zepsuł, albo na przykład szybszy, ale pasujący do tego laptopa, bo sprawdził to na stronie producenta, albo zapytał producenta, jakie procesory obsługuje płyta główna w danym laptopie. Tutaj nie ma jakichś większych problemów, w internecie można znaleźć sporo informacji na temat procesorów, jakie można wymienić, na jakie zupgrade'ować, czyli zwiększyć wydajność. No i z tym nie ma ogólnie żadnych problemów. Jeżeli kupimy procesor, mamy gdzieś, leży sobie już, no to co robimy? Pierwsze, wyciągamy baterię z naszego laptopa, pracujemy w środowisku bez zasilania, czyli bateria wyciągnięta i zasilacz oczywiście wyciągnięty. Procesor, gdzie jest procesor? No zwykle będzie pod jakąś taką rurką, która nazywa się heat pipe, czyli gorąca rurka odprowadzająca ciepło. Tu ogólnie jest płyn w środku, wentylator kręci się, wieje tutaj, tak jakbyśmy przez palce wiali. No i chłodzi tą rurkę, a ona, że chłodzi, to, że tak powiem, schładza nam tutaj rdzenie procesora, karty graficznej. No dobra, no i co teraz? No i mamy procesor. Jeżeli powinniśmy pracować w odpowiednich rękawiczkach ESD, takie białe lub inne, powinniśmy mieć rękę podłączoną taką opaską do uziemionego miejsca w naszym mieszkaniu, na przykład, nie wiem, biurka, czy tam jakiegoś grzejnika na ścianie. No i w tym momencie jeszcze oczywiście przydałaby się taka mata ESD, ale jeżeli nie macie, to wasze ryzyko, ale kto chce, to sobie zaryzykuje. Przypuszczam, że nikomu nic się nie stanie, ale okej. Mamy śrubeczki, raz, dwa, trzy, tu jednej nie ma, nie wiadomo gdzie jest i tu jeszcze jedna. Fajnie. I teraz musimy ściągnąć oczywiście układ chłodzenia, żeby zobaczyć, co to za procesor. Chyba że już wiemy, no to po prostu go musimy zdemontować. Jak to zrobić? Bardzo prosto. Odkręćmy teraz te śrubeczki tylko najpierw i pokażę Wam, jak to wygląda od spodu, bo chyba tak będzie najszybciej. Jedna śrubeczka. Po co są tutaj takie cyferki? 1, 2, 3 przy tych śrubkach? To jest kolejność dokręcania śrubek i zawsze pilnujemy tego przy dokręcaniu. Najpierw jedynkę, potem dwójkę, potem trójkę. Po co to jest? To jest po to, aby świeżo nałożoną pastę termoprzewodzącą, którą będzie trzeba nałożyć, bo ta stara już tutaj nie będzie miała pewnie żadnego specjalnego skutku działania. Musimy nałożyć i wtedy tak równo ona się rozprowadza po całej powierzchni, dlatego jest taka kolejność. Dobra, inżynierowie tak wymyślili, tak ma być. Dobra, ściągamy układ chłodzenia. Przy okazji możemy sobie zobaczyć, jak wygląda pasta oryginalna. Tak była nałożona oryginalnie na układzie chłodzenia. Tu już jak widać ona No już nie spełnia żadnych tam swoich warunków, więc oczywiście trzeba alkoholem izopropylowym, ewentualnie acetonem do zmywania paznokci. Trzeba to po prostu zmyć tu i tu i tu. Tu jest termopad, jak widzicie, czyli nie pasta. Termopad można wymienić, czyli to ściągnąć, wyczyścić i przykleić tutaj taki podobny kawałek termopada. Albo ten używać dalej, bo one znacznie dłużej wytrzymują. Ale warto wymienić. Dobra, lecimy. Co teraz? Jak dostać się do procesora? Tu możemy oczywiście odczytać oznaczenia tego procesora. Tu jest jakiś Intel 1,5 GHz, 2 MB cache, 666, 67 GHz, megaherca, przepraszam, jeżeli chodzi o procesor, częstotliwość działania, z tego co widzę. Co jest jeszcze Intel, M jak Mobile i C, może to jest Core 2 Duo, ale powiem szczerze, nie pamiętam, co to jest za model. Trzeba by po prostu wpisać nazwę i zaraz by się znalazło. I teraz co? Powiedzmy, że mamy jakiś bardziej wydajny lub inny procesor, który na pewno tu będzie pasował. Sprawdziliśmy to, to teraz jedyna opcja, jaka jest, to po prostu zwolnić zaczep mocujący, czyli tutaj jest taka śrubeczka. Tak jak mówię, nie każdy laptop ma taki socket, czyli takie gniazdo, gdzie możemy samodzielnie tutaj działać. W niektórych się po prostu nie da. Dobra, no i co? Wkładamy płaski śrubokręt do tej śrubki i obracamy w drugą stronę. Tu jest taka strzałeczka i na drugą stronę. I zaraz zobaczcie, wysunie się gniazdo. O, teraz zwolniło nasz procesor. W tym momencie zobaczcie, jak luźno możemy sobie procesor wyciągnąć. Po prostu wyciągamy procesor i już możemy sobie go odłożyć. Tak to wygląda. I włożyć tutaj inny. Powiedzmy, że teraz wkładamy tutaj jakiś wydajniejszy, ale pasujący. Który? Tak jak mówiłem, pytamy producenta, sprawdzamy na stronie, ewentualnie w Google'ach sobie szukamy, jakie procesory pasują pod tego laptopa, albo patrzymy na laptopa, jakiego mamy, jakie były sprzedawane, bo czasami patrzymy na konfigurację, na przykład ten laptop kosztował 1500, obok taki sam dokładnie z wyglądu kosztuje 1900 i ten ma na przykład procesor taki dwurdzeniowy, a tamten ma czterordzeniowy. To już wiemy, że jest ten sam laptop, ta sama płyta, tylko procesor inny. Tak więc tamten procesor sczytujemy, jaki jest, kupujemy sobie i tu podmieniamy, jeżeli oczywiście jest gniazdo, tak jak tu widzicie. No i co? I już mamy wydajniejszy laptop znacznie, wystarczy uruchomić laptopa. Bardzo rzadko, ale czasami trzeba zrobić coś takiego, że po wsadzeniu innego procesora komputer nam piszczy, nie chce się uruchomić. No i w takim wypadku oczywiście trzeba podłączyć naturalnie zasilanie, baterię, zasilacz i jeżeli dalej nie działa, no to co? To czasami trzeba wyciągnąć baterię i znaleźć miejsce, gdzie można zrestartować BIOS. Bardzo często w komputerach stacjonarnych to są takie piny, które wystarcza, że tak powiem, ze sobą złączyć. W laptopach one nigdy albo prawie nigdy nie wystają i często to są takie malutkie tutaj dwa, tutaj jak widzicie, takie luty. Trzeba je ze sobą złączyć na przykład śrubokrętem albo nie wiem, czymś jeszcze, jakimś elementem przez czasami 5 sekund, 15, czasami przez minutę i w ten sposób zrestartuje nam się BIOS i po takim restarcie wkładamy z powrotem baterię, czasami z baterią wsadzoną, to wszystko zależy od modelu. BIOS się zrestartuje, Uruchamiamy laptopa i wszystko działa. Dopasuje się już do nowego procesora. To jest rzadkie, ale czasami tak się zdarza. Dobra, tak więc dodatkowo restart BIOSu musi być. Już mamy procesor wsadzony na miejsce, wciśnięty, wszystko pasuje. Leciutko go sobie dociskamy i dokręcamy w drugą stronę, tak jak było na początku. Ciach. Teraz już procesora nie wyciągniemy. Oczywiście po wyczyszczeniu, nałożeniu pasty, wymianie ewentualnie termopada, układ chłodzenia z powrotem wkładamy. Musimy oczywiście dokręcić. O, w ten sposób ciach. Bierzemy sobie śrubokręt z odpowiednim bitem, takim, który będzie pasował do naszych magicznych śrubeczek. I śrubeczki dokręcamy. Pamiętajcie o kolejności 1, 2, 3. To jest bardzo ważne. Wkładamy sobie bit z naszym śrubokrętem, dokręcamy jedyneczkę, potem dwójeczkę. Ok. Jako że trójka gdzieś mi się zapodziała, to wiecie, o co chodzi, no trzeba ją po prostu dokręcić. Nie dokręcamy na siłę, żeby coś, gwint nam się jakiś nie urwał, tylko do oporu i tyci. I tutaj przy karcie graficznej taka sama sytuacja, dokręcamy śrubeczkę. Starajmy się wszystkie te czynności robić delikatnie, spokojnie, tak aby gdzieś nam śrubokręt nie zeskoczył, na przykład tak, zobaczcie, dociskacie, a tu psz, wam przejedzie po płycie głównej, albo tu dokręcacie i wam tu drz. No i laptop już możecie płytę główną szykować do wymiany. Dlatego staramy się docisnąć i stabilnie trzymać. Jeżeli wam zeskoczy i poleci tu gdzieś coś porozwala, no to bardzo prawdopodobne, że nic się nie stanie, ale też prawdopodobne jest to, że już niestety, ale wasz laptop może i się uruchomi, może się będzie przegrzewał, może będą jakieś różne problemy, bo po prostu płyta już nie będzie właściwie pracować, więc spokojnie, jak nie macie pewności do paluchów, ale macie odpowiednie bity założone, to przytrzymujemy sobie tak palcami i wtedy kręcimy. Wtedy nawet jeżeli coś wam zeskoczy, to trzymacie to. Rozumiecie, tak? No to myślę, że wszystko jest jasne. Gdy już wszystko złożycie, tu jeszcze brakuje taśmy takiej czarnej, powinna być. O, jest, tylko że taka pourywana trochę. O, tutaj ona powoduje, że znacznie jest lepszy przepływ powietrza, że nie ma tutaj jakby lewego powietrza. Najwydajniej to działa. No to wymieniać tą taśmę będziemy musieli. Ok, co dalej? Składamy wszystko do kupy, uruchamiamy na laptopa. Nie musimy jeszcze obudowy tutaj zakładać tej dolnej. Dlaczego? Bo odwrócimy, uruchomimy i nic nie będzie działać. No to co będziemy 10 razy śrubki odkręcać? Dopiero zakładamy już tą obudowę dolną, gdy mamy wszystko pozakładane. Tak więc na pytanie, czy można wymieniać procesor w pewnej części laptopów? Tak, bo mają gniazda, w niektórych nie.
Tam, gdzie mamy gniazda, to najczęściej możemy wymienić procesor na kilka modeli, które współpracują z danym laptopem, wydajniejsze, mniej wydajne. Ale nie możemy założyć wszystkich tych, które pasują pod to gniazdo, tylko te, które obsługuje ta płyta główna naszego laptopa. Czyli inaczej mówiąc, model danego laptopa, patrzymy, jakie ma procesory i możemy dobrać sobie procesor z tego wachlarza, że tak powiem, procesorów, które występują w tym modelu, droższych czy tańszych. No i tyle. Sprawa jest banalnie prosta, myślę, że każdy sobie poradzi, jeżeli będzie miał taką potrzebę. W niektórych laptopach nie ma tak prosto, że tylko taki kawałek sobie tu plastiku ściągamy jak tu, tylko czasami trzeba całą obudowę porozkręcać, dostać się do naszego procesora. Czasami jest tak, że musimy nie tylko obudowę rozkręcić, ale także i płytę porozkręcać i wszystko porozbierać i dopiero od spodu jest procesor. Różnie to naprawdę bywa, ale myślę, że z tym nie będzie problemu. Jeżeli będą jakieś ciekawe laptopy, takie trudniejsze, to postaram się filmiki dla Was zrobić na kanale, żebyście widzieli krok po kroku, jak demontować. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się, wymieniajcie procesory, jeżeli macie taką potrzebę. Pamiętajcie, że w laptopach wydajności bardzo ważny jest nie tylko procesor, ale także odpowiednia ilość pamięci RAM. 4 GB to uznajmy, że za kompletne minimum. No 2 to już w ogóle kompletne minimum, ale 4 GB dla systemu Windows 10. Druga sprawa, dysk. Bardzo często zastosowane dyski SATA, HDD, hard disk drive, czyli twarde, talerzowe, one powodują, że laptop jest bardzo mało wydajny, one są po prostu wolne, więc warto wymienić na dysk SSD i wasz laptop, wasz system operacyjny będzie uruchamiał się w dosłownie kilkanaście, kilka albo kilka nawet sekund. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć Wam. Jeżeli będą jakieś pytania techniczne, pytajcie. Sporo poradników komputerowych też będzie na kanale, tak więc myślę, że będzie dosyć ciekawie. Subskrybujcie kanał, łapka w górę, trzymajcie się, komentujcie. Cześć Wam!